Enjoy them hoes, homie.
Yeah, whatever.
Cześć, ja jestem Sarge, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w G T A Online. Kolejny odcinek z G T A pięć Multiplayer, a więc rozpocznijmy może od kolejnej misji kooperacyjnej, bo właśnie dostałem zaproszenie. Jak najbardziej to przyjmę. Złomowisko Rogera, kojarzysz miejsce, nie? Ballasi umówili się tam z jakimiś zawodowcami w sprawie czystego towaru. Przemierz od nich paczkę i przyniesiesz ją do mnie. Odpalę ci działkę i zapomnimy, że cokolwiek się stało. Pasi? Jak najbardziej pasi. Tak więc po raz kolejny będziemy mieli misję kooperacyjną. Powiem wam, że po nagraniu ostatniego odcinka pograłem sobie tak z pół godzinki, może godzinę w ten tryb multiplayer. W międzyczasie rozegrałem właśnie jedną misję kooperacyjną, jeszcze jakieś tam poboczne aktywności typu wyścigi. A teraz właśnie otrzymałem kolejną misję i zobaczymy. Tym razem misja jest na maksymalnie czterech graczy. Ja tradycyjnie zrobię teraz cięcie i spotkam się z wami, jak już ewentualnie do mnie inni gracze dołączą. Ok, powiem wam tak, dołączył do mnie jeden gracz, a więc rozegramy sobie tę misję we dwójkę. Szkoda, że nie dołączyli się wszyscy, czyli że nie pogramy sobie tutaj w cztery osoby, bo właśnie w tej misji kooperacyjnej, którą wykonywałem sobie między odcinkami, udało mi się... Tu jest nasz? Nasz, dobra. Udało mi się w tej misji kooperacyjnej między odcinkami zagrać z trzema innymi graczami i było zdecydowanie ciekawiej, ale myślę, że we dwóch też będzie całkiem przyjemnie, więc najpierw jedziemy na to złomowisko Rogera i później trzeba będzie odebrać tą paczkę. Zobaczymy, czy nam to się uda. Myślę, że właśnie te misje kooperacyjne są najciekawsze, żeby wam je pokazywać, aczkolwiek oczywiście nie zapominam też o innych aktywnościach, których wam jeszcze nie pokazywałem. Te również jak najbardziej wam zaprezentuję. Mam w planach na przykład pokazanie wam partyjki w tenisa w trybie online, dlatego że ta możliwość też mi się odblokowała, więc mogę już właśnie zagrać z innym graczem w tenisa. Właśnie grając w kampanię dla jednego gracza zastanawiałem się, jak to będzie wyglądać w trybie online, więc sam chętnie bym sobie wypróbował taką możliwość. Oprócz tego chciałbym też zobaczyć jeszcze wyścig wodny, bo miałem już wyścig lądowy w samochodach, miałem już wyścig na rowerach, no to pora jeszcze na wyścig wodny i na zobaczenie, jak to się prezentuje. To więc na pewno jeszcze będę kolejne odcinki z G T A Online Wam prezentował. Tak jak mówiłem, przynajmniej jeden na tydzień planuję wypuszczać.
No i właśnie w poprzednim tygodniu widzieliście odcinek z G T A Online, w tym widzicie następny, więc kolejny pewnie również zobaczycie w kolejnym tygodniu. Ja żałuję, że nie mam zbyt wiele czasu, żeby pograć sobie w ten tryb online, też poza nagraniem, bo wiecie, przydałoby się, żebym trochę pograł poza nagraniem, żeby nabić wyższy poziom doświadczenia. Wtedy też te misje kooperacyjne mają być bardziej rozbudowane. Tutaj też oczywiście dziękuję za wasze komentarze w tej sprawie. Wiele waszych komentarzy mi pomogło, między innymi napisaliście mi, w jaki sposób mogę zdeponować pieniądze, żeby je po prostu zachować w banku. Okazuje się, że wystarczy użyć do tego celu też telefonu. Ja już sobie właśnie pieniądze na moje konto przelałem, moje konto wirtualne oczywiście bankowe. Dzięki czemu w razie jak zginę, to nie stracę aż tyle pieniędzy. No i cóż, powoli już dojeżdżam na miejsce. Niestety gracz drugi gdzieś tam się ociąga, aczkolwiek chyba też jest niedaleko, zobaczę nawet. Tak jest. Ja i tak jadę dość wolno, żeby właśnie on dotrzymał mi tempa, bo wolałbym, żebyśmy tam dojechali we dwójkę. Zresztą jak wykonywałem to zadanie kooperacyjne między odcinkami bez nagrywania, to tak czy siak dojechałem pierwszy, ale i tak musieliśmy tam dojechać wszyscy razem. Więc prawdopodobnie teraz też tak będzie, że misja się rozpocznie dopiero wtedy, kiedy też mój kompan dojedzie. Zaraz zresztą zobaczymy. Ukradnij kokę. O kurde, tu jest już ich sporo, wow! Ależ się tutaj, kurde, wpakowałem w sytuację. Muszę w takim razie uważać. Dobra, idziemy w takim razie. No i zobaczmy. Spróbujemy wszystkich zlikwidować, ale kurde, muszę uważać, zważywszy na fakt, że nie mam za wiele energii. No ale we dwójkę mam nadzieję, że sobie pomożemy. Przypominam, że ta misja jest pomyślana, żeby wykonać ją we czwórkę, więc tutaj też y, tych wrogów jest całkiem sporo, trzeba przyznać. I na to trzeba też zwrócić uwagę. Przeczekam chwilkę może, niech mi się energia zregeneruje. Dobra, idźmy dalej. Tutaj niestety nikogo, kurde... A, tu jest. Dobra. No, trzeba uważać, trzeba uważać, zdecydowanie. Niedaleko mamy nasz cel, ale nie ma co tak iść na przymus, dlatego że jest ich tutaj zbyt dużo, kurde. Czekajcie, z tej strony też się kryje. Kurde, niech mi się też zregeneruje trochę energii, bo naprawdę nie mam jej za wiele. Życia drużyny zero. Chyba mój, kurczę, kompan stracił jedno życie i przez to teraz jeśli ktoś z nas zginie, no to nie będę mógł się odrodzić. Więc tutaj trzeba szczególnie uważać. Zobaczmy. Tu jest jeszcze jeden. O nie, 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 nie! Chowaj się, chowaj! Kurde, ale mało brakowało. Jejku, jak mało brakowało, naprawdę. Nagle mi się pojawił, a więc kurde, nie wszyscy są oznaczeni na tej mapce. Trzeba tutaj naprawdę uważać.
O kurde, mój kompan zginął, a więc jestem teraz zupełnie sam. To pięknie, co? Dobra, spróbujmy, poczekajmy, aż tamten się wychyli. Wtedy bym go zdjął. Dobra, coś tam go trafiłem, ale chyba jeszcze żyje skubaniec. Dobra, udało się go zdjąć. Jest jeszcze jeden po tej stronie. Szkoda, że mój kompan zginął, no ale mógł być bardziej ostrożny. Już i tak zmarnował jedno życie, bo ogólnie zawsze w każdej misji mamy więcej niż jedno życie dla całej drużyny. Więc nawet jeśli... Kurde, i znowu zaraz zginę. Muszę to poczekać, przeczekać znaczy się, dlatego że nie chcę ryzykować, że właśnie tutaj padnę. Niech mi się zregeneruje trochę energia. I zobaczymy. Mam nadzieję, że już nikt inny tutaj nie wyjdzie na mnie za chwilę. Niech się tylko wychyli. Kurde. Dobra, załatwiony, ale zanim wezmę towar, to jeszcze poczekam na wszelki wypadek. Niech się ta energia zregeneruje. No i spróbujmy. Dobra. Dostarcz kokę do mieszkania Geralda. No i w ten sposób wykonamy tą misję prawdopodobnie, chociaż coś mi się wydaje, że jeszcze będziemy mieli jakiś ogon. W takim razie wsiadamy. I na szczęście jest to całkiem niedaleko, a więc chyba jednak się uda bez jakiegoś pościgu. Zaraz zresztą zobaczymy. Na razie dostańmy się na miejsce. Nie, chyba raczej nie ma szans, żeby ktoś tutaj dotarł. Ciekaw jestem, czy ten mój kompan już opuścił serwer, czy cały czas oczekuje, bo kiedy właśnie taka postać zginie, to może jeszcze obserwować daną misję. I właśnie ciekaw jestem, czy on to robi i właśnie czy dostanie jakieś punkty doświadczenia, nawet jeśli obserwuje tylko. Zaraz zobaczymy.
I.
Okej, Geralt tutaj nie był <laughs> zbyt rozmowny, jak widzicie, ale najważniejsze, że misja wykonana pomyślnie. Wprawdzie straciłem mojego kompana, ale ja tutaj poradziłem sobie bardzo dobrze. Zarobiłem dwa tysiące dolarów, też punkty reputacji, no i ranga mi wzrosła do poziomu siódmego. Zdecydowanie warto wykonywać te misje kooperacyjne. Nie, jednak widzę, że mój kompan wyszedł i przez to nie otrzymał ani pieniędzy, ani punktów reputacji. Jak widzicie, miał dwa zgony. Właśnie wykorzystał te zgony, jakie były dla naszej drużyny, bo łącznie mogliśmy dwa razy zginąć. Ani razu ja nie zginąłem, a on z kolei dwa razy padł.
Tutaj tylko zobaczę, mam tradycyjnie możliwość wybrania ewentualnie czegoś opcjonalnego, ale ja po prostu sobie wejdę do swobodnej rozgrywki i spróbuję wtedy się gdzieś przenieść. Nie wiem, czy Wam teraz pokazać wyścig, czy może grę w tenisa. Ja się zastanowię, udam się tam na miejsce, później gra mi się będzie wczytywać, a z Wami się spotkam, jak już sama rozgrywka się rozpocznie. Tak więc do usłyszenia dosłownie za chwilkę. Ok, po dłuższym czasie oczekiwania w końcu udało mi się dołączyć do jakiejś rozgrywki w tenisa. Gotowy do gry. Zagram z graczem na siedemdziesiątym siódmym poziomie trudności, znaczy na siedemdziesiątym siódmym poziomie doświadczenia. Biorąc pod uwagę fakt, że ja mam siódmy, no to zobaczymy, jak to wyjdzie. Aczkolwiek to jest tenis, więc tutaj raczej statystyki postaci nie powinny mieć takiego znaczenia, chociaż z drugiej strony kto wie, może też ma to jakieś znaczenie. O proszę, udało się punkt pierwszy zdobyć. Tak na marginesie oczywiście ja jestem na dole tutaj. No i zobaczymy. Próbujemy w takim razie dalej. Oczywiście sterowanie tutaj wygląda identycznie jak w trybie dla jednego gracza. Jakieś takie mam wrażenie, że są odrobinkę jakieś lagi tutaj. Nie wiem, czy mam dobre wrażenie, ale właśnie teraz nawet trochę piłka była opóźniona jakby. Nie wiem, jak to wam wytłumaczyć, ale kiedy ja tutaj gram, to to troszkę się czuję, szczerze mówiąc. Wow! Ładny as serwisowy. Niestety. W takim razie muszę próbować raz jeszcze. Ale myślę, że właśnie przeznaczenie walki, znaczy przeznaczenie tenisa w tej grze, zdecydowanie lepiej się po prostu ten tenis spisuje. Kurde, i znowu nie wyszło, nie wiem czemu. Wciskałem przecież kwadrat. Myślę, że, że zdecydowanie tutaj lepiej sobie pograć w tenisa właśnie w trybie multiplayer niż w trybie dla jednego gracza. No bo jednak są większe emocje, kiedy gramy z żywym przeciwnikiem. Kurczę. O nie, tylko nie out. Aj. No i pięknie. Niestety to przegrałem. Przynajmniej jeśli chodzi o pierwszy gem. Zmiana stron. No i podsumowanie dotychczasowych wyników. Spróbujemy się w drugim gemie odegrać. Serwis. Oj, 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 fatalnie, fatalnie. Spróbujemy raz jeszcze w takim razie. Nie miałem tutaj zbyt dobrego wyczucia. Jeszcze raz.
Okej, to była dość bezpieczna piłka. No jakim cudem, kurde, naprawdę powiem wam, że mam wrażenie, że są jakieś lagi, bo powinienem trafić tą piłkę, nie wiem czemu jej nie trafiłem. Tą potyczkę hostuje właśnie mój przeciwnik, więc może to ma jakiś wpływ. O, teraz duża siła. No ale dobra, próbujemy. Oj, kurde! Ach, teraz zawaliłem sprawę. No cóż, gość ma siedemdziesiąty siódmy poziom doświadczenia, więc domyślam się, że ma też większe doświadczenie, także i w tym tenisie tutaj. No ale nie będę się usprawiedliwiał. W sumie chodzi mi głównie o to, żeby wam po prostu pokazać, jak to tutaj działa. Kurde, no naprawdę? Znowu nie udało się odbić tej piłki, a podejrzewam, że w trybie dla jednego gracza jednak postać by doskoczyła. Nie wiem, czemu tutaj mi nie doskakuje. Przecież byłem blisko piłki, więc jeśli uderzyłem, e, znaczy wcisnąłem prawy przycisk, przepraszam, jeśli wcisnąłem kwadrat i jeszcze ruszyłem gałką w odpowiednim kierunku, to powinna mi raczej postać to odbić. No ale dobra, próbujemy dalej. Widzieliście to? Widzieliście to? Kurde. Koleś odbił piłkę, stojąc od niej o jakieś dwa metry dalej. Dlatego właśnie wydaje mi się, że są tutaj ewidentnie jakieś lagi. No a w takich warunkach raczej ciężko tutaj powalczyć, szczerze mówiąc. No teraz to samo, kurde, przecież wciskałem kwadrat, a moja postać mi nie uderzała. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy grając w G T A Online, być może graliście w tenisa właśnie i czy też spotkaliście się z takimi problemami, że potyczkę hostował wasz gość i właśnie przez to nie działało to najlepiej. No bo kurde, najlepiej to obrazowało... Oj, czekajcie. Najlepiej to obrazował ten moment, kiedy on odbił piłkę, stojąc od niej jakieś dwa trzy metry. To było naprawdę dziwne i trochę chyba, chyba potwierdza to, o czym mówię. Ale okej, próbujemy. No teraz co to było, kurde. Ajajaj, jeszcze raz w takim razie próbujemy, ale coś mi się wydaje, że to przegram tutaj. Ustawmy się odpowiednio. Ciekaw jestem, gdzie teraz będzie uderzał. Też dość ostrożnie. No teraz to samo, kurde. Czemu mi tego nie odbija? No i piłka gemowa dla naszego przeciwnika. Zbyt wiele to my tutaj nie ugraliśmy niestety.
Ciekaw jestem, ile właśnie przeciwnik ewentualnie dostanie za wygraną później. No chyba że jeszcze jakimś cudem uda mi się odegrać, ale też bądźmy realistami, chociaż... No widzieli... Kurde, no widzieliście to? Znowu było to samo. On odbił piłkę stojąc od niej, kurde, jakieś trzy cztery metry. To mnie tylko myli, bo już byłem pewien, że on nie dobiegnie do tej piłki i nawet y, nie pilnowałem tego, gdzie on uderzy, bo po prostu wiedziałem, że już to wygrałem, a tymczasem było zupełnie inaczej. Ewidentnie tutaj trafiłem, kurczę, na przeciwnika, nie wiem, albo ze słabym łączem, albo który mieszka gdzieś bardzo daleko, czy coś. No bo to jest ewidentnie wina lagów tutaj też. Oczywiście po części, nie chcę tutaj się jakoś bardzo usprawiedliwiać, ale widzicie to doskonale na materiale. Teraz też wcisnąłem kwadrat, a moja postać mi próbowała uderzyć dopiero jakąś sekundę, może pół sekundy później. Wbrew pozorom nawet takie pół sekundy to jest bardzo dużo, jeśli chodzi o opóźnienie w grze w tenisa tutaj. Więc naprawdę to było irytujące. Teraz ja też jakby odbiłem tak, że troszkę byłem oddalony od tej piłki. Tak więc powiem Wam tak, <laughs> bardziej Wam prezentuję tą rozgrywkę w tenisa jako ciekawostkę, niż jako jakąś konkretną walkę, bo widzę, że tutaj sobie za bardzo jednak nie powalczę chyba. Dobra. Co to było? Okej, nie odbił tego, co też było dość dziwne. No ale okej, nie będę narzekać oczywiście. Spróbujmy raz jeszcze uderzyć. A nie, czekajcie, przecież to on uderzał? Nie, ja. Okej. Wow, jak podkręcił, kurde. Ja tutaj w sumie używam tych najbardziej podstawowych odbić. Nie pograłem w tego tenisa tak długo, żeby się nauczyć tych różnych sztuczek. No i też mój przeciwnik to wykorzystuje. Wow! To był zdecydowanie dobry as serwisowy. Kurczę, przydałoby się chociaż jednego gema ukraść, ale chyba nie mam na to zbyt wielkich szans, kurczę, niestety. Zobaczymy zresztą. Łap to, łap to, tak jest. Dobra. Próbujemy dalej. Wow, co to była za piłka, kurde. Też jakaś podkręcona.
No, gdybym tak mógł to wygrać, kurczę. Tak jest, bardzo dobrze. A więc udało się. piętnaście do piętnastu powinno być. No i zobaczymy, może o tego gema się chociaż uda powalczyć. No nie, no jak zwykle, kurde. Może teraz to nie była kwestia laga, tylko rzeczywiście może troszkę za późno wcisnąłem kwadrat. No ale wcześniej były takie momenty, kiedy właśnie wcisnąłem kwadrat, a dopiero po krótkiej chwili moja postać zareagowała. Wow! Teraz to w ogóle nie miałem szans. Jeszcze raz, jeszcze raz próbujemy. No dawaj, uderzaj, stary, uderzaj. Jestem ciekaw, jak to tym razem rozegra. Znowu bezpiecznie. Ach, i out jeszcze w dodatku. To się tylko pogrążyłem w tym momencie. No i co? Po raz kolejny zmiana stron. I moje wyniki zdecydowanie nie są tutaj na moją korzyść. Szczerze mówiąc, nie wiem, kurczę, do ilu wygranych, kurde, do ilu wygranych tutaj gramy. Dlatego, że to nie ja ustalałem tutaj zasady, więc też trochę tak gram na ślepo, nie wiedząc właśnie, po jakim czasie się ta rozgrywka zakończy. No ale na razie jeszcze troszkę spróbujemy pograć. No kurde, teraz też nie trafił, to też jest dziwne, dziwne, naprawdę dziwne. No ale okej, próbujemy dalej. Pewnie mój przeciwnik się teraz cieszy, <laughs> kurde, z pewnej wygranej. No bo nie ma co ukrywać, że tu mnie naprawdę zdominował. Kurde, teraz też odbił, stojąc jakiś metr od tej piłki, a ja z kolei nie odbiłem tego. Naprawdę to jest strasznie dziwne. Serio? Czy tylko ja mam takie wrażenie? Nie wydaje mi się. Dobra, znowu maksymalna siła, tylko że też trochę asekuracyjnie, bo w sam środek właściwie. No kurde! Aj tam, ja to się tak nie <laughs> bawię, proszę was. Dobra, czyżby to był koniec meczu? No niestety. No cóż, tak więc nie poszło to najlepiej, delikatnie mówiąc. Dostałem tylko sto dwadzieścia punktów reputacji. Chciałbym zobaczyć, ile otrzymał mój przeciwnik za wygraną. Ale chyba się tego niestety nie dowiem, bo już chyba mam wczytywanie teraz normalnej, swobodnej rozgrywki. W każdym razie w tym odcinku pokazałem Wam kolejną misję kooperacyjną, a także rozgrywkę w golfa, przepraszam, w tenisa oczywiście. Więc to są kolejne aktywności, jakich możecie dokonywać w G T A Online. Oczywiście można też pograć w golfa, można też zagrać sobie wrzutki. Też odblokowało mi się nawet siłowanie na rękę. Z tego co pamiętam, chyba tego nie było nawet w trybie kampanii dla jednego gracza, więc to jest akurat taka aktywność chyba ekskluzywna dla G T A Online, aczkolwiek tutaj nie dam sobie głowy uciąć, no bo, czy raczej ręki uciąć, bo też mogę już nie pamiętać pewnych rzeczy z kampanii, jako że grałem w nią już ponad miesiąc temu. Ale jak widzicie, naprawdę jest ciągle co robić, tym bardziej, że kolejne aktywności odblokowują nam się w miarę zdobywanych poziomów doświadczenia. To też nie jest tutaj żadna tajemnica. I tak jak mówiłem, niestety wyniki nie są nam pokazywane, tylko już od razu wracam się do swobodnej rozgrywki. Tutaj właśnie rozpocząłem. A właśnie, można też zakupić oczywiście garaże w tym trybie online. Ja na razie się tym nie zajmuję, dlatego że chcę coś takiego zrobić, kiedy już bardziej poznam ten tryb, więc też bez obaw myślę, że Wam jeszcze pokażę różne inne możliwości typu, typu kupowanie mieszkań czy kupowanie garażu. Jednak właśnie na razie nie chciałem się za to zabierać, dlatego że jeszcze nie jestem pewien, jak to wykonywać, więc najpierw chcę też pewnych rzeczy się dowiedzieć i wtedy Wam je prezentować. Ale tymczasem już dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. No i czekajcie na kolejny. Zapewne następny pojawi się jakoś tam w następnym tygodniu. Na razie.
Maybe the one hour to go.